Wiesz, co ma wspólnego Aluprof i Mars? Gdyby zebrać wszystkie materiały, które wyprodukowaliśmy przez ostatnie lata, moglibyśmy wybudować z nich most do Marsa. Spektakularne wysokościowce. Siedziby uczelni, hale koncertowe, galerie i hotele. Domy i rezydencje. Budynki z aluminiowymi konstrukcjami Aluprof powstają na całym świecie. Jesteśmy w 57 krajach na 5 kontynentach. Mamy 1900 partnerów biznesowych, 2900 wyspecjalizowanych pracowników, własne centrum badań i innowacji oraz 5 zakładów produkcyjnych. Jesteśmy na rynku od ponad 70 lat, ale to dopiero początek. Już dziś myślimy, jakie będzie jutro. Oferta Aluprof obejmuje systemy okienno-drzwiowe, systemy fasadowe, systemy osłon przeciwsłonecznych i pergoli.